Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, kochani, kontynuujemy nasze rozważania w Chrystusie. I dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami fragmentem Bożego Słowa, który zapisany jest w pierwszym liście do Koryntian, w drugim rozdziale, 12-13 werset, które mówią nam o tym, że jako chrześcijanie, jako osoby duchowe otrzymaliśmy Ducha Świętego, który jest nam dany po to, abyśmy mogli zrozumieć podstawy chrześcijańskiego przesłania. I od 12 wersetu czytamy takie słowa, które Paweł napisał do kościoła w Koryncie. My zaś otrzymaliśmy nie ducha świata, ale ducha, który pochodzi od Boga, aby móc poznać, czym nas Bóg obdarzył w swojej łasce. O tym też mówimy nie w słowach dyktowanych mądrością ludzką, lecz w słowach, których nauczył Duch, wyjaśniając ludziom duchowym to, co z natury duchowe. Widzimy, że każdy chrześcijanin zostaje obdarzony duchem mądrości, Duchem Świętym, który udziela nam mądrości na tyle, abyśmy mogli zrozumieć to przesłanie Bożego Słowa, przesłanie Ewangelii. Nie oznacza to, że każdy z nas ma taką wielką duchową mądrość, że każdy z nas jest na tym samym, nie lubię tego słowa, poziomie tej mądrości duchowej, że wszyscy mają to poznanie tych wszystkich duchowych tajemnic, ale w tym fragmencie Paweł mówi nam o tym, że każdy chrześcijanin otrzymał ducha, który pochodzi od Boga, aby móc zrozumieć przesłanie Ewangelii, aby móc zrozumieć przesłanie, chrześcijańskie przesłanie, które zostało do nas skierowane poprzez Boże Słowo. Dlatego też, tłumacząc ten fragment, możemy w takich dwóch zdaniach powiedzieć, że kiedy jesteś napełniony Duchem Świętym, rozumiesz sprawy duchowe, bo jesteś duchowy. Duch Święty, zamieszkując w twoim sercu, powoduje to, że stajemy się świątynią Ducha Świętego i stajemy się osobami duchowymi i jesteśmy w stanie na tyle, na ile Duch Święty pozwala, zrozumieć to przesłanie, którym zostaliśmy obdarzeni i zrozumieć tą tajemnicę tego duchowego życia, tej mądrości duchowej, która pochodzi od Boga. A więc pamiętajmy o tym, że otrzymaliśmy ducha, który pochodzi od Boga, aby nam pomagał zrozumieć to, co duchowe. Nie słowami mądrości ludzkiej, ale naucza, wyjaśniając w duchowy sposób to, co z natury jest duchowe. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Bóg.